Cześć, dzisiaj Wam przedstawię elektrycznego Lexusa R Z. Luksus, ekologia i technologia w jednym wydaniu. Gotowi? Zaczynamy podróż w przyszłość. Lexus R Z jest pierwszym modelem marki, który został zaprojektowany w pełni jako samochód elektryczny. Oznacza to, że projektanci mieli pełną swobodę przy projektowaniu auta. Żadnych kompromisów. Rozstaw osi na poziomie dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt milimetrów sprawia, że w środku mamy bardzo dużo miejsca dla pasażerów, jak i dla kierowcy. Każdy szczegół w modelu R Z został zaprojektowany z myślą o aerodynamice i estetyce. Charakterystyczna trapezoidalna osłona chłodnicy, symbol Lexusa, w tym modelu zyskała trójwymiarowy kształt i została idealnie wpisana w linię nadwozia. Tylna listwa świetlna, rozciągająca się przez całą szerokość pojazdu, nadaje mu futurystycznego i nowoczesnego charakteru. Ten Lexus R Z napędzany jest układem o mocy trzystu trzynastu koni mechanicznych z napędem na cztery koła Direct cztery. Inteligentny system dba o to, żeby moc była idealnie rozłożona między przednią a tylną osią, co zapewnia nie tylko doskonałą przyczepność, ale też niesamowite wrażenia z jazdy. Prowadzenie tego samochodu to czysta przyjemność, a zwłaszcza w zakrętach, gdzie niski środek ciężkości uzyskany dzięki baterii zamontowanej w podłodze daje poczucie pełnej kontroli i stabilności. Zasięg to ponad czterysta kilometrów na jednym ładowaniu. To zasługa zaawansowanych systemów zarządzania energią, a także bardzo oszczędnych silników. A teraz sprawdźmy, czy elektrykiem można mieć fan z jazdy. Tak, można. Maksymalny moment obrotowy od startu sprawia, że każde przyspieszenie jest dynamiczne, a dzięki rekuperacji, czyli odzyskiwaniu energii podczas hamowania, każda podróż staje się jeszcze bardziej efektywna. We wnętrzu czeka na Was prawdziwy luksus. Fotele wykonane z najwyższej jakości ekologicznego zamszu, a także zaawansowane technologicznie promienniki podczerwieni, które delikatnie ogrzewają nas, zużywając zdecydowanie mniej energii niż klasyczne ogrzewanie. Wszystko, co potrzebujesz, jest na wyciągnięcie ręki, dzięki intuicyjnemu kokpitowi Tazuna.
Jeśli zostajemy w temacie efektywności, ładowanie pojazdu elektrycznego jest wyjątkowo proste i ogólnodostępne. W Polsce mamy ponad sześć tysięcy punktów ładowania. Dla porównania stacji benzynowych jest siedem tysięcy dziewięćset, a to już jest niewielka różnica. Infrastruktura rośnie każdego dnia. Ładowanie auta w domu czy na parkingu sklepowym jest po prostu komfortowe i wygodne. Idę na zakupy, a auto w tym czasie się ładuje. Jeśli zastanawiacie się, czy elektryk to dobry wybór, posłuchajcie. Po pierwsze, możecie korzystać z buspasów, parkować za darmo w strefach płatnego parkowania i jesteście zwolnieni z akcyzy. Dzięki temu oraz dostępnym dotacjom cena Lexusa R Z jest porównywalna, a nawet niższa niż hybrydowego odpowiednika. To naprawdę opłacalne rozwiązanie. Lexus na wszystkie modele elektryczne daje gwarancję na dziesięć lat lub milion kilometrów. Milion kilometrów to jest tyle co dwadzieścia pięć obwodów Ziemi, więc to jest naprawdę dużo. To oznacza pełne zaufanie do jakości. Warto też wspomnieć o technologii rekuperacji. Brzmi skomplikowanie, ale już tłumaczę. To proces, w którym auto odzyskuje energię podczas hamowania i magazynuje ją w baterii. Lexus R Z idzie o krok dalej. Dzięki systemowi proaktywnej jazdy samochód automatycznie dostosowuje poziom rekuperacji do natężenia ruchu, co sprawia, że jazda jest nie tylko płynna, ale też bardziej efektywna energetycznie. Dzięki programowi Lexus Financial Services możecie skorzystać z leasingu lub kredytu dostosowanego do Waszych potrzeb. To oznacza elastyczne raty i brak zmartwień o koszty. Dla przykładu, przy niewielkiej wpłacie własnej możecie cieszyć się Lexusem R Z za miesięczną ratę, która będzie zaskakująco atrakcyjna. A oszczędność na paliwie, serwisie i innych kosztach eksploatacyjnych? To tylko dodatkowy bonus, który szybko zauważycie. Podsumowując, Lexus R Z to nie tylko auto przyszłości, ale też samochód, który możecie mieć już dziś. Chcesz być częścią tej przyszłości? Nowy Lexus R Z czeka na Ciebie już dzisiaj w salonie Lexus Warszawa-Żerań. Do zobaczenia!